Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Problem z zatrzaskiem drzwi tylnego lewego boku w Hyundai Santa Fe II z lat 2006 do 2011 to częsty nieprzyjemny niespodzianka, szczególnie przy niskich temperaturach. Z czasem mechanizm może się zatarć, a zamki zatrzymać się w niekorzystnej pozycji. Rozwiązanie? Wymiana zatrzasku. Najpierw przygotuj podstawowe narzędzia. Śrubokręt krzyżakowy, plik zaciskacz, a także nowy zamek, najlepiej oryginalny, choć kompatybilne alternatywy działają równie skutecznie. Zacznij od zdjęcia drzwiowej osłony, odsuń korki zabezpieczające i odkręć śruby mocujące. Ostrożnie odbij panel, by nie uszkodzić zacisków. Następnie odczekaj mechanizm zatrzasku, rozłączając przegub z drzwiami. Zdejmij stary zamek, oszacuj jego stan i upewnij się, że nie są uszkodzone inne elementy. Nowy zamek wstaw do miejsca, dociskając delikatnie, by zapewnić szczelność. Sprawdź, czy przegub i mechanizm działają płynnie, a następnie zamontuj panel. Testuj drzwi, otwierając i zamykając kilkakrotnie, by zweryfikować poprawność montażu. Jeśli zauważysz oporność, sprawdź lusterka i łączniki, mogą wymagać dodatkowej smarowania. Gdzie kupić? W większości sklepów motoryzacyjnych znajdziesz odpowiedni wariant, ale pamiętaj, że dopasowanie do modelu i roku produkcji jest kluczowe. Jeśli nie jesteś pewny, skontaktuj się z producentem lub doradcą technicznym. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.